I witam serdecznie całą społeczność lidlowską, moi drodzy. Po raz kolejny jesteśmy razem ze sobą. Po raz kolejny gramy podczas zbliżającego się 30. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przejrzyj na oczy, to jest temat naszego finału. Chcemy się zająć wzrokiem dzieci, ale nie tylko tych, które się rodzą, ale także tych dzieciaków, które patrząc w komputery bardzo często mają potem z tym wzrokiem różne kłopoty. Chcemy, aby sprzęt diagnostyczny, żeby sprzęt do leczenia, sprzęt, który także jest używany przy wszelkiego rodzaju operacji, był najnowocześniejszy. I możemy to jak zwykle sprawić wszyscy razem, będąc uczestnikami naszych wszystkich akcji. Możecie nabyć jakiś bardzo piękny, kolorowy przedmiot, który także mówi o tym, przejrzyj na oczy, zobacz ten świat jak najbardziej kolorowo. Możecie także wrzucić do puszki nawet jeden grosik. On zawsze także powoduje, że suma tych grosików to jest to, co tworzy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Dziękujemy wam, że jesteście razem z nami. Dziękujemy, że w ten sposób możemy od wielu, wielu, wielu lat pokazywać wam, że ta działalność orkiestry do was później wraca, bo kiedy jesteście w szpitalu, widzicie na sprzęt, czy są to oddziały dla bardzo małych dzieci, czy dla większych dzieci, czy dla seniorów. A więc za ponad 1,5 miliarda złotych kupiliśmy do tej pory ponad 67 300 urządzeń, od bardzo malutkich po bardzo duże. A wszystkie te urządzenia kupujemy dzięki temu, że podczas tych zimowych dni finałowych, kiedy jest finał, ale także podczas tych dni, kiedy możecie przyjść do Lidla i nabyć jakiś przedmiot związany z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, gromadzimy te pieniądze, a później w całości je wydajemy na sprzęt medyczny, na nasze programy medyczne, na nasze programy edukacyjne. Wielkie dzięki za to, że jesteście później z nami w lato, kiedy organizujemy najpiękniejszy festiwal świata, gdzie także wasza energia z tego pięknego sklepu jest taką energią pozytywną dla tych wszystkich, którzy są razem z nami, przyjeżdżają, bo wtedy my im dziękujemy. Już teraz dziękujemy wam wszystkim, Polacy, że jesteście z nami, że orkiestra przez te 30 lat pokazała, że można mieć do nas absolutnie całkowite zaufanie, że nigdy tego zaufania nie zawiedliśmy, że także bawiąc się, kiedy jest finałowy dzień, robimy tak niesamowite rzeczy. Zawsze razem. To nie jest jednoosobowa orkiestra, to jest orkiestra wielomilionowa, składająca się z Polaków nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Bądźmy razem, bo dzięki temu tworzymy niezwykłe rzeczy. Pozdrawiam całą społeczność lidlowską, pozdrawiam tych, którzy pracują, tych, którzy przychodzą do Lidla. Ściskam i tulę do serca w imieniu swoim i całej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wielkie dzięki. 30 stycznia 2022 roku finał i wtedy możemy naprawdę krzyknąć 3 razy hura i podziękować dobrym aniołom, że są razem z nami. Lidl, wielkie dzięki.